Siemano, siemano, witam Was na kolejnym lodzie. Dzisiaj drugi raz na rybach. Całkowicie inna pogoda. Przez noc spadło chyba z dziesięć albo piętnaście centymetrów śniegu. Zobaczcie, ile śniegu. Z dziesięć piętnaście centów będzie i cały czas pada. Koledzy są już na wodzie, ja już mam sprzęt gotowy i zaraz wchodzimy. Bardzo trudno było dojechać, ale mam nadzieję, że się opłacało. Podobno coś bierze. Pogoda wspaniała. Iście zimowa, no takich warunków nie mieliśmy już dawno. Zobaczcie, duże jezioro, tam dalej kolejne, wszystko zamarznięte. Towar przygotowany, super ochotka, zanęta zrobiona. Nie mogę się doczekać łowienia, mam nadzieję, że wy też. Korzystajmy z zimy, oczywiście bądźcie bezpieczni, każde miejsce jest inne, ale u mnie wydaje mi się, że nawet może być miesiąc sezonu podlodowego. Cały czas pokazuje na minusie i wygląda to naprawdę super. Ruszamy na lód. Do pierwszej dziury zanęta, a do drugiej Jokers. Zobaczymy, czy będzie różnica. Tą dziurkę bez zanęty nęcimy. Sam Jokers w glinie, w ziemi. Sprawdzimy na początek sobie otwór z samym Jokersem bez zanęty. Co ciekawe, opuszczona zanęta na początku może płoszyć ryby. Zaobserwowaliśmy to na deeperze. Normalnie ryby odskakiwały i dopiero po chwili dochodziły, więc sobie najpierw sprawdzam otworek z samym Jokersem. Może okoniom to tak nie przeszkadza. Z opadu nic nie ma.
Na okonia podczas pracy warto się zatrzymać. I to właśnie w tym zatrzymaniu następuje branie. I jest. To najczęściej jest tak, że one po prostu nie trafiają, te rybki. No i mamy okonia. Weszły w Jokersa. Jak są małe, może będą większe. Zmasakrował ochotkę. Przy płociach jednak nie trzeba tak często zmieniać. Ochotki, dwie ochotki zakładane w pół, to najdłużej wytrzymuje. O, tutaj akurat jest trzecia, taka ładna, to już ją założę. Ochotka trzymana w kieszeni. Żaden mróz jej nie straszny. Stropianie. Jak złowię trzy okonie i żadnej płotki, trzy, cztery okonie, to idę do zanęty, bo te okonie mogą być małe. No ale to się zaraz wszystko okaże. Z opadu nic. Ale piękne branie. Agresywne. Sprowokowana rybka. O, okoń. No dobra. Ale piękne branie. Ale masakrują ochotki. Dwie ochoteczki. Idziemy wyżej, mat nad dnem. Jedziemy, jedziemy. Za duży wiatr jest.
Z opadu jeszcze nie było żadnego brania. Prowokujemy zatrzymanie. Długie zatrzymanie. Jest, ale delikatne. A przy samym dnie. Dobra, jak to będzie okoń, to idziemy na zanętę. O, ten jest silniejszy. Nie, piękna płoć. Ha. Przepiękna. No to zostaniemy. Piękna sprawa. Mam trochę za lekką mormyszkę co do tego kiwoka. I te brania nie są super widoczne. Muszę sobie to jeszcze dopracować, żeby to było lepiej wpasowane. W domu wydawało się, że jest ok, ale widać, że mróz i chyba ten materiał zesztywniał. Sprawdzamy znowu otwór z samym jokersem. Między okoniami może będzie jakaś fajniejsza płoteczka, tak jak za pierwszym. A, jest branko od razu. Ale nie zacięłem. Być może już nie ma ochotki, ale jeszcze sprawdzimy. Wysoko rybka wzięła. Nie wiem, czy węteczka była w kadrze. Trochę wiatr utrudnia. Aj. Bardzo delikatne branie. Ostatni raz sprawdzam i zakładam nową ochotkę.
Na opadzie nie miałem żadnego brania. Wszystko z prowokacji. I wszystko w momencie zatrzymania. Idziemy. Prowokujemy rybkę nad samym dnem. Zatrzymanie. Jest. Ciężko powiedzieć, co to będzie. Okonek, <clears throat> ale większy. Ale takie okonie, nawet małe, skutecznie płoszą białą rybę. Mam nadzieję, że będzie większy. Super kondycja. Założę trzy ochotki, bo te okonie tak biorą na dwa razy. Trzeba je wyczekać. I żeby za każdym razem nie zakładać przynęty, to po prostu założymy trzy ochotki. Zawsze z dwie, trzy warto też luźno wrzucić do przerębla. To też jest bardzo korzystne podczas łowienia z lodu. Na haczyku piękna ośmiorniczka. Jest. Okoń, ale piękne branie.
Wosiłeś ryby? Nie jeszcze? Dzwonię do sąsiada, czy chce.
Zwijam się do chaty. Pogoda przepiękna, wiatr ustał, słoneczko wyszło, ale razem ze słońcem przestały brać ryby. Teraz przez pół godziny przerobiłem pięć otworów, w żadnym z nich nie było brania. To dobry moment, żeby się zwinąć. Ognisko zaliczone, herbata zaliczona. Parę rybek udało się połowić. Nasza wprawa rośnie, sprzęt coraz bardziej dopasowany i jeszcze jak sezon potrwa, to naprawdę w końcu przyjdzie dzień, że będzie udane wędkowanie. Wszystko na pewno zagra. Jeszcze się musimy nacieszyć tym lodem i korzystać. Nawet jak się łowi kilka drobnych rybek, to i tak jest pięknie, bo to długo, długo nie było sezonu. Tylko zobaczcie, jakie mam widoki. To jest po prostu coś wspaniałego. Tak to właśnie powinno być. Jest dobra zima, to później też jest dobry sezon letni. Wszystko odbywa się w swoim naturalnym biegu. Tarło i tak dalej, i tak dalej. Piękna sprawa. Życzę Wam też dobrego sezonu, ale przede wszystkim bezpiecznego. Uważajcie na siebie, korzystajcie z zimy, bawcie się fajnie. Siemanko, cześć.